Siemaneczko, witam was na kanale DedpulTV i dzisiaj e, otworzyłem swój nowy serwer. Serwer jest bardzo fajny. E, komendy są bardzo dużo. E, zapraszam wszystkich na spawna. E, lepiej nie niszczyć tu nic, bo e, przeczytajcie tą tabliczkę i zrozumiecie. Ja wam przeczytam. Nic nie niszczyć, e, bo ban dostanie. Dostanie. Nic nie niszczyć, bo dan, ban dostanie. A, albo gorzej ban I P. Otwieramy drzwi. W tym a, domku będą tak. Tu jest spawn. Przychodźcie na spawn. Itemy rozdaję. A itemy będą bardzo fajne. A dla które, zaczyna, które zaczynają grać, a te, na tym serwerze dostaną wszyscy a po, po dwa, a, po jednym staku diamentowych tych mm, diamentowych bloków, bloków i po metalowe i, mm, po, i złote. Tak. A, tutaj, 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 tutaj. A, wszystkich zapraszam, a po, jeszcze powiem wam co, jeszcze coś. A w, na tym serwerze bywa, będą takie domki, różne ukryte. Jeden jest obok spawna, a tam będą się pojawiali różne itemy. Jak widzicie, tu mamy takie ity. A jeszcze niedaleko od tego, a jeszcze jeden jest. O, tam gdzieś. Ja zaraz doj-, dojdziemy. Ale ja jeszcze zrobię takich dużo. To są jeszcze mm, zaczynająco. Mhm. Zaraz dojdziemy. Tutaj gdzieś to było. No. To jest tu. Tutaj też są takie różne itemy. Oni się sami pojawiają. A, a, a zombie mobsy są wyłączone. P V P, P V P jest włączony. Um, że możecie się zabijać, ale niestety e, Kickstarteru nie ma. Nie ma tu Kickstarteru, ale dostaniecie itemy. Jak stracicie, to już Kickstarteru nie możecie ode mnie dostać.
Możecie dostać ode mnie kilka drewna. trzydzieści dwa to jest max już. E, możecie dostać e, różne itemy. Serwer jest bardzo, bardzo, bardzo fajny, dużo zwierząt. E, dostaniecie noże, komplet, który ja dam. Nóż, nóż, siekiera, kilof, łopata. Oni będą metalowe. I ta motyka. A też to wszystko będzie metalowe. A i jeszcze po staku tych a, diaksowe i te metal i złoto. A, ja i mój kolega będziemy pilnowali nad serwerem, żeby cheatery tu nie hakowali. A, mój kolega będzie po całym tym jeździł i pilnował serwer. E, mój kolega nie może zabić nikogo, bo ja go zbanuję. E, poczekajcie, ja muszę zrestartować serwer, bo mówi mi coś. Zaraz zrestartujemy serwer. Dobra, już zrestartowaliśmy. Serwer będzie się restartował a, często. Ja będę liczył czas, re-, będę pisał restart serweru, a, i będziecie mieli czas, żeby u-, gdzieś uciec albo coś. A, tutaj spawni, obok spawna zawsze się spawnujecie, a zaraz wam pokażę. Kill, zginąłem i jestem obok spawna. A jak będziecie chcieli, to przychodźcie tu, przeczytajcie to wszystko. A, czekajcie. Czekajcie. Serwer. Serwer się wyłączył. Serwer się rozłączył. Czekajcie. Serwer się musi załadować. Nie wiem, co się stało.
No dobra, się jak załaduje, to już będziemy już grali. Wygląda serwer tak, a I P będzie, będzie w opisie. Jak chcecie wejść, to wejdźcie i pograjcie. Jak chcecie, żebyś, żebym miał wasz Skippy, to Skype'a, takie, no to musicie mi wrzucić w komentarzu, a pisać komentarze. Jak wam się odcinek spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie. Komendy są, a różne komendy są. A, ja myślę, że jest tu Kickstarter, albo nie ma, jak się załaduje, to już sprawdzimy sami. Um, zapraszam wszystkich na serwer. A jest jedno niedobrze, że może na serwer max wejść dwanaście osób. Mm. Chciałbym to od razu wam powiedzieć. Może się uda więcej. Mm, zobaczymy. Jeśli wam się odcinek spodobał, to palce w górę, subskrybować. Mm, to nie jest bardzo ciężko, ciężko. A postawić lajka albo zasubskrybować. A no, moje mm, oglądacze będą a, mm, nagradzane różnymi itemami. Itemy będą takie różne, różne. E, no dobra, to byłoby chyba na tyle. Mm. Dobra, jak wam się odcinek spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie. Cześć, na razie.